Kilka dni temu rozpoczął się remont ulicy Świętokrzyskiej w Olkuszu. Już pierwszy dzień targowy pokazał, jak duże utrudnienia dla ruchu, a nawet dla bezpieczeństwa pieszych spowoduje ta modernizacja. Dzień dobry, przepraszam, pan uważa, że ten remont jest dobrze prowadzony?
Na tym się nie znam, nie będę dyskutował na tym temat.
A nie uważa pan, że tu jest niebezpiecznie teraz?
No niebezpiecznie, no ale kiedyś muszą to zrobić, prawda?
A może lepiej byłoby teraz zamknąć targ?
To powinni władze o tym wymyśleć.
Zamknąć targ czy nie na okres remontu?
No, powinni sobie tak. No tam jeszcze jest jeden plac, no ale ludzie się nie dostosują.
Jak się panu podoba prowadzony tu remont?
Proszę panią, jak remont? Wiadomo, że musi być dużo bajzlu, dużo, dużo ten, ale wydaje mi się, że w końcowym etapie będzie lepiej. Widzę, że robione są instalacje, czyli tak można powiedzieć gruntowna przebudowa.
Ale nie wydaje...
No, łączy się to z utrudnieniami bardzo dużymi, no ale niestety nie ma nic.
A nie uważa pan, że skoro targ jest czynny, to powinien być nierozbierany chociaż fragment jeden chodnika po jednej stronie, żeby ludzie nie chodzili tak, jak chodzą teraz?
Proszę panią, z pewnością jest to utrudnienie, ale z kolei zdaję sobie sprawę z tego, że prace budowlane na tak szerokim zakresie no wymagają niestety pewnego rodzaju poświęceń. Być może taki musi być harmonogram, być rozrobienia.
A może w takim razie na ten czas remontu zamknąć targ, żeby ludzie tu nie chodzili i będzie bezpieczniej. Po prostu nikt tu nie będzie przechodził.
Jest to pewno jakieś wyjście, niemniej jednak wydaje mi się, że ci, którzy właśnie mimo wszystko pokonują ten tor przeszkód, mają tak ważne sprawy do załatwienia na tym jarmarku i jestem jego tutaj jakby świadectwem i dowodem, że bez szemrania pokonują te trudności, narażając się na pewne niebezpieczeństwo.
Dzień dobry, przepraszam, pani uważa, że ten remont jest dobrze prowadzony?
Ja uważam, że bardzo potrzebne, tylko żeby szybciutko był.
No ale czy jest dobrze prowadzony? No bo ja tu widzę, że pani z ciężkimi zakupami i po tych wertepach się kolebie.
No ale muszę przejść. Muszę, a remont musi być zrobiony. Ja tak uważam.
A nie boi się pani, że może pani tu nogę skręcić albo maszyna może pani coś zrobić?
Ja muszę przejść, dać sobie radę.
My pracujemy, a tu na każdym kroku niebezpieczeństwo kogoś potrącić, nawet i zabić.
Tutaj pracują ciężkie maszyny, a chodzą ludzie.
Jest ulica ludzka.
To jest zgodne z przepisami?
Nie ma się zatrzymać, no oczywiście, no.
Zgodne z przepisami to jest?
Niezgodne.
No to dlaczego panowie pracujecie w ogóle? Dlaczego tego nie zgłosiliście administratorowi drogi?
Zgłaszaliśmy.
No i co administrator na to?
Ja nie wiem, nie jestem tutaj kierownikiem.
No najwyraźniej pozwolił, tak?
Nie wiem, raczej nie.
Proszę opowiedzieć o szczegółach inwestycyjnych dotyczących remontu ulicy Świętokrzyskiej.
Oto właściwie nie remont, a modernizacja obejmująca zarówno infrastrukturę podziemną, jak i to, z czego będziemy korzystać na co dzień jako zmotoryzowani piesi użytkownicy tych dróg, wymianę, remont gruntowny, wymianę nawierzchni jezdni i chodników.
Dzisiaj zauważyliśmy, że w związku z tym remontem są spore utrudnienia. Nie mówię o ruchu aut, bo ulica jest zamknięta, ale piesi przechodzą bezpośrednio koło maszyn, które wykonują tam pracę.
Cóż, po stronie wykonawcy spoczywa obowiązek zabezpieczenia inwestycji tak, by nie doszło tam do żadnego wypadku. Jest to wykonawca doświadczony, więc sądzę, że tutaj upora się z tym zadaniem. Natomiast no, niestety musimy liczyć się z utrudnieniami, które są w sposób oczywisty wpisane w sytuację modernizacji ulic i chodników, no, praktycznie rzecz biorąc w jednym z najbardziej ruchliwych miejsc w mieście.
Jak długo potrwa inwestycja i ile będzie kosztować?
Planowany termin zakończenia tych prac to jest koniec października tego roku, natomiast koszt sięga około 700 tysięcy złotych.
Modernizacja newralgicznej ulicy potrwa jeszcze około 2 miesięcy. Do tej pory kupujący na targowisku powinni jednak wybierać bezpieczniejsze drogi, by uniknąć wypadków czy nawet zderzenia się z koparką. Alicja Renkiewicz, Przegląd Olkuski Live.